Dzień dobry, Anna Trenowska, witam Państwa we wtorkowe popołudnie i zapraszam do oglądania Kuriera Ostrowieckiego. Ostrowiec w bratkach utonie.
trzy tysiące czterysta piętnaście sztuk bratków na przykład jest wysadzonych w tej chwili przy płycie głównej rynku.
Łzy i wzruszenia na pożegnanie szkoły.
Co roku przeżywamy to po raz kolejny.
Wspólny projekt Stowarzyszenia Źródło i C K U.
W projekcie przewidzieliśmy udział dziesięciu uczniów.
Pod rządami nowego prezydenta rozpoczęło się porządkowanie centrum Ostrowca. Już posadzono trzy tysiące bratków w rynku, a kolejne tysiące pojawią się na rondach w dolnej części miasta.
Po zimie obudziły się wszystkie służby porządkowe. Sprzątane są drogi, chodniki i parki. Prezydent Ostrowca jest zadowolony, że po latach zaniedbań nowy wygląd otrzymają ostrowieckie ronda. Za ich utrzymanie w ciągu dróg wojewódzkich będą odpowiadać teraz służby miejskie. Właśnie trwają prace porządkowe na rondzie Republiki Ostrowieckiej i rondzie Solidarności.
Zaczęła się dobra aura i wydałem polecenie, aby miasto bardzo mocno przystąpiło do prac porządkowych, do prac związanych z uporządkowaniem terenów. Chciałbym podziękować w tym miejscu za dobrą współpracę z dyrektorem Damianem Urbanowskim, Świętokrzyski Zarząd Dróg Wojewódzkich, z panem dyrektorem Strzelczykiem Krzysztofem, z dyrektorem Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych. Mamy porozumienia, dopinamy szczegóły. W tej chwili możemy sobie pozwolić na to, że zmieniają oblicze ronda na terenie Ostrowca Świętokrzyskiego. To jest początek tych zmian. Za chwilę będą dalsze ruchy związane z uporządkowaniem tych terenów. To powoduje, że osoby, nasi mieszkańcy, ale osoby, które przejeżdżają przez Ostrowiec, no, będą czuły, że jest to nasze miasto zadbane, odświeżone. Również ciąg ulic Traugutta uporządkowany. Za chwilę wejdziemy też w porządkowanie, to już Państwo widzieliście, w porządkowanie ciągu ulic wojewódzkich. Tutaj mam na myśli Aleję trzeciego Maja Okólną. Pojawią się nowe elementy. Zwracam szczególną uwagę właśnie na ten poziom estetyki, na poziom naszej zieleni. Usuwamy też nadmierną ilość reklam z miasta, z terenu miasta zniknęło kilkanaście dużych tablic reklamowych, bo to też zaśmieca przestrzeń.
Również ostrowiecki rynek w najbliższych tygodniach zmieni swoje oblicze. Pierwsze oferty potencjalnych wykonawców już wpłynęły do gminy.
Wpłynęło Ponad czterdzieści zapytań, czterdzieści organizacji, czterdzieści firm jest zainteresowanym wzięciem udziału w tym konkursie. Pracownicy merytoryczni odpowiedzieli na kilkadziesiąt zapytań szczegółowych. Czekamy teraz na oferty i jestem przekonany, że przy tak dużym zainteresowaniu będziemy mieli z czego wybrać, jeżeli chodzi o odnowienie, jeżeli chodzi o nadanie takiego życia na terenie rynku. W ramach poprawy też rewitalizacji podjęliśmy decyzję o przeprowadzeniu remontów, które już dawno powinny być zrobione.
Jest także szansa, że fontanna w rynku ponownie będzie cieszyć mieszkańców Ostrowca.
Nie chciałbym tutaj wchodzić w przebudowę, chciałbym dokonać kompleksowego remontu, takiego, który pozwoli na przywrócenie jej świetności.
Nowym elementem upiększającym rynek są bratki. Za chwilę pojawią się również gazony.
trzy tysiące czterysta piętnaście sztuk bratków na przykład jest wysadzonych w tej chwili przy płycie głównej rynku. Widzicie Państwo. Więc to jest taka szczegółowa informacja. Za chwilę pojawią się gazony przy ulicy Kościelnej siedemdziesiąt osiem sztuk, przy, przy ulicy Okólnej osiemdziesiąt. Na rynku ma się pojawić sto dziewięć sztuk. E, e, pojawią się też nowe kosze, nowe ławki w tych głównych ulicach, bo jest na to zapotrzebowanie.
Grupa radnych Prawa i Sprawiedliwości przeprowadziła ankietę wśród mieszkańców Ostrowca. W ubiegłym tygodniu poznaliśmy jej wyniki.
Radni Małgorzata Kryza, Włodzimierz Sajda i Jarosław Czarnecki zdecydowali się zapytać mieszkańców o ich problemy.
Te ankiety spełniły zadanie, bo dały, te ankiety dały nam kopa w działaniu na sesjach Rady Miasta. No bo tu powiem szczerze, że nawet ja na swoim osiedlu i z innych osiedli też Częstocic ludzie wypełnili, to nikt wcześniej o tych problemach nie wiedział.
Wszystkie ankiety zostały szczegółowo przeczytane, a problemy zgłaszane przez mieszkańców trafią na obrady Rady Miasta. Najczęściej ostrowczanie jako największe problemy w mieście wskazywali na bezrobocie i funkcjonowanie służby zdrowia, które wpływają znacząco na życie w Ostrowcu.
Chyba największym problemem było bezrobocie. Wielu e, mieszkańców, bardzo wielu ankietach była właśnie poruszana sprawa bezrobocia, zarówno ludzi młodych, na pewno, że młodzi uciekają stąd, nie, nie ma tutaj, że dzieci nie zostają, bo nie mają pracy po prostu, ale również osoby starsze, osoby, które Pracowały na przykład w hucie i, i w pewnym momencie, prawda, zakład został rozwiązany, czy inne zakłady i po prostu zostali bez żadnych tak naprawdę świadczeń. Więc bezrobocie, myślę, że takim chyba no, największej liczbie ankiet się pojawiało, więc na pewno prośba o no, zaproszenie do Ostrowca różnych przedsiębiorców, aby powstały jakieś zakłady pracy, żeby mogli ludzie dostać pracę jakąś, jakąkolwiek chyba pewnie. Innym takim problemem też bardzo dużym to była służba zdrowia, ogromne kolejki, a szczególnie w szpitalu. Tutaj pojawiało się wiele takich uwag, gdzie na izbie przyjęć trzeba czekać po wiele godzin i że nie są przyjmowani właśnie pacjenci, kiedy, kiedy rzeczywiście samo przyjście na, na tą izbę przyjęć to już jest wielkie cierpienie z jakimś bólem, bo ludzie nie przychodzą tam zdrowi, prawda? Jednak to bardzo oczekiwanie, więc ten problem też bardzo mocno był poruszany, ale też i do specjalistów, prawda, też jest, jest ten problem.
W sumie rozdano ponad tysiąc ankiet. Zdecydowała się je wypełnić co piąta osoba. Wśród nich rozlosowano nagrody rzeczowe ufundowane przez radnych.
Wylosowaliśmy sześć nagród. Główną nagrodę wylosowała pani Izabela z ulicy Kościuszki. Kolejne nagrody to wylosowała pani Bogusława z osiedla Pułanki. Następna to pani Zdzisława z ulicy Iłżeckiej. Same panie. Pani Daniela z ulicy Syrokomli i pani Renata z ulicy Staszica.
W piątek uczniowie klas maturalnych Liceum imienia Stanisława Staszica pożegnali swoją szkołę. Były łzy wzruszenia i słowa podziękowań dla wychowawców klas.
Tegoroczni maturzyści już mogą spokojnie przygotowywać się do egzaminu dojrzałości. W piątek pożegnali się z nauczycielami, a najlepsi z nich otrzymali nagrody książkowe. W pierwszym liceum ogólnokształcącym imienia Stanisława Staszica, jak co roku zarówno dla pedagogów, jak i dla uczniów, były to chwile wzruszające.
Co roku przeżywamy to po raz kolejny. Wydaje nam się, że już nauczyliśmy się, że już będzie łatwiej, a mimo to jest to, jest to bardzo ważny dzień i trudny dla tych młodych ludzi, bo jest sporo łez i wzruszeń i dla nas również, bo odchodzą wspaniali ludzie, z którymi zdążyliśmy się zżyć, których zdążyliśmy poznać, z którymi przechodziliśmy różne zakręty ich dróg i te sukcesy przeżywaliśmy wspólnie i te porażki przeżywaliśmy wspólnie. A teraz znów przychodzi się rozstać. Wszystkie rozstania są z jednej strony troszeczkę wzruszające i smutne, z drugiej strony szczęśliwe, bo przecież oni ukończyli szkołę, będą mogli rozpocząć kolejny etap życia i gdzieś tam nieść ze sobą tę, ten ogień, ten płomień, który tutaj właśnie rozpaliliśmy.
Stowarzyszenie na Rzecz Wychowanków Zespołu Szkół Specjalnych w Ostrowcu Świętokrzyskim Źródło i Centrum Kształcenia Ustawicznego będą wspólnie realizować nowy projekt. Uczmy się siebie nawzajem.
Centrum Kształcenia Ustawicznego jest partnerem Stowarzyszenia Źródło działającego w Zespole Szkół Specjalnych w realizacji projektu Uczymy się siebie nawzajem. Projekt rozpoczynający się w maju jest adresowany do dzieci i młodzieży niepełnosprawnej, a także do ich rodziców.
W projekcie przewidzieliśmy udział dziesięciu uczniów z niepełnosprawnością intelektualną z klas gimnazjalnych i z klas przysposabiających do pracy, wraz z rodzicami oczywiście. I projekt rozpocznie się od pierwszych, pierwszego tygodnia maja. Będzie trwał poprzez maj i czerwiec. Będzie to siedem warsztatów zorganizowanych tutaj na terenie Centrum Kształcenia Ustawicznego. Będzie przerwa wakacyjna i po przerwie wakacyjnej wrzesień, październik, to kolejna część i listopad, do trzydziestego listopada, z tym, że zajęcia warsztatowe będą trwały do końca października, a listopad to będzie czas na właśnie konferencje i na podsumowania projektu.
I listopad do trzydziestego listopada. Wystawy.
Beneficjenci projektu wezmą udział w warsztatach florystycznych i informatycznych w C K U oraz w zajęciach plastycznych w Zespole Szkół Specjalnych.
Dla nas jest to bardzo ważne, dla naszych uczniów, ponieważ poszerzamy ich krąg zainteresowań. Oni w czasie takiego projektu nabywają nową wiedzę, nabywają nowe umiejętności, ym, przebywają w nowym miejscu, co jest dla nich bardzo atrakcyjne i wzbudza ich aktywność na takich zajęciach, nawiązują nowe kontakty, no i dzięki temu lepiej później funkcjonują w społeczności lokalnej.
Całość podsumuje konferencja na temat aktywizacji osób z niepełnosprawnością intelektualną oraz ich rodzin w powiecie ostrowieckim, która odbędzie się w C K U w listopadzie.
Chcemy zaprosić specjalistów, którzy pracują z osobami niepełnosprawnymi, ale również psychologów, terapeutów i wszystkich działaczy, którzy koncentrują się właśnie na tej problematyce. Także jeszcze mamy trochę czasu, żeby dokładnie tutaj to wyselekcjonować, to grono i żeby, żeby właśnie w, myślę, że wnieść taki optymizm także w tego rodzaju działania i w tych naszych beneficjentów.
Dokładnie.
Tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie Kuriera Ostrowieckiego. Dziękuję za uwagę, a kolejne nowe wydanie już jutro o stałej porze. Serdecznie zapraszam.